Hejka wszystkim, witam was wszystkich z powrotem na moim kanale, jestem Masza, a dzisiaj pokażę wam, jak pozbywam się po prostu brwi z twarzy, że są one prawie że niewidoczne i wyglądam, jakbym była po chemioterapii trochę. Nie no, mi się podoba taki look mega, także proszę mi tutaj nie... Proszę mi tutaj w ogóle, w ogóle proszę się nie odzywać. Ja akurat na ten temat nie chcę słuchać nawet konstruktywnej krytyki, mam to w dupie, po prostu nie chcę tego słuchać, ale pytaliście się mnie, jak rozjaśniałam te brwi, a na początku miałam tak po prostu zajebisty pomysł i zrobiłam to tak chujowo, tak źle, że naprawdę mogłam dostać jakiejś zapaści jakiejś, z tego co się dowiedziałam. I myślałam w ogóle, nie domyłam w ogóle pierwszy raz tej obrzydliwej farby z Hebe rozjaśniacza, dlatego e, później biegałam po całym domu, byłam przerażona i dzwoniłam do mojego przyjaciela Arno, który jest fryzjerem, i mówiłam, że mam bąble, które mi wyszły, bo się poparzyłam, a to nie była prawda, po prostu nie zmyłam do końca. Zapraszam was na wszystkie moje social media, czyli Instagram, TikTok i Twitter. I co no? Jak jesteście ciekawi, jak rozjaśnić brwi, to zapraszam. Jak macie też takie oporne brwi jak ja, bo ja mam oporne brwi i to jest, wydaje mi się, najbezpieczniejsza metoda, którą możecie rozjaśnić parę razy i wam te brwi po prostu nie wypadną i będziecie niby nie mieć brwi, ale będziecie je mieć, bo jakby wcale nie mieć brwi bym chyba nie chciała, także ja. Zaczynamy po prostu pobojowisko Armagedon na mordzie, e, więc potrzebujemy opaseczki na pewno, żeby włosy nam e, na głowie się nie pofarbowały. E, będziemy potrzebować tak wacików, e, tych, tych małych na patyczkach wacików, mokrych chusteczek, miarkę, to jest mega ważne, miarkę, toner, spoolie, czystodełko i będziemy potrzebować, co jest bardzo ważne, profesjonalnej wody trójki yy, trzyprocentowej do rozjaśniania i proszku rozjaśniającego. Słuchajcie, to jest ważne, żeby właśnie mieć takie ten, taki rozjaśniacz, a nie z, nie z drogerii, dlatego że ja się dowiedziałam, jak pofarbowałam pierwszy raz e, te brwi i powiedziałam e, swoim fryzjerom, że pofarbowałam je farbą z Hebe. To się dowiedziałam, że ona tam jest na dziewięćdziesięcioprocentowej wodzie czy coś takiego i można normalnie dostać jakiegoś, jakiejś zapaści, jakiegoś ataku, coś takiego i w ogóle może cała twarz spuchnąć i może być nieciekawie, także ja. Yeah. A w ogóle ja biegałam w ogóle w panice, bo jak nałożyłam ten pierwszy raz rozjaśniacz, to go nie domyłam i to było takie białe i mi się wydawało, że ja już mam bąble od poparzenia i bardzo łatwo się w ogóle poparzyć, także yeah. No i jak, e, nie wiem czy widzicie, ale mam takie straszne odrosty tutaj już, w sensie mam te brwi są no czarne już pod, pod spodem, także teraz wam pokażę, jak to robimy. Więc pierwszy krok, musimy mieć metal, yy, szklaną, yy, szklaną miseczkę i nie można w ogóle ni- dotykać niczego metalowym yy, i skóry, dlatego że po- poparzycie się. Więc dobra, let's do this. Musimy używać takich proporcji Że ja tutaj mam specjalnie takie miar miarki, które jest po prostu przypisane na łyżkę, łyżkę stołową. Chwila, to jest tak teaspoon, czyli ta łyżeczka, mała łyżeczka, to jest połowa małej łyżeczki, tu jest łyżka stołowa, to jest jakieś jedna czwarta małej łyżeczki, więc tak. Zawsze tych proporcji jest dwa do jednego, czyli jedna mała łyżeczka tego, tej wody i pół łyżeczki tego proszku i to w zupełności wystarczy na, na brwi, bo ja mam w ogóle gęste i oporne strasznie te brwi, tego naprawdę aż za dużo jest, więc biorę tak, mm, tutaj mam te dwie, dwie miarki, tu biorę miarkę, jedną łyżeczkę tej, tej, tego, tego, tego rozjaśniacza, znaczy tego, tej wody, trójki. Kurwa, woda tam jest. I połowa, czyli ta miarka mniejsza. Dobra, i powinno to wyglądać mniej więcej tak. W ogóle nie patrzcie na moje lusterko rozbite, ale po prostu Rysiu, nie chcę o tym rozmawiać, co on zrobił. I mieszamy i pamiętajcie też, żeby to mieszać i nakładać na skórę niczym metalowym, tylko takim plastikowym, wiecie, grzybyczkiem do brwi. No i to trzeba dobrze rozmieszać. I będę teraz, y, muszę do, dobrze wyczyścić brwi z jakichś resztek, nie wiem, potu, żelu i tak dalej, i tak dalej, więc po prostu, ale nic na nich nie mam, także tylko tak przyjadę sobie. I po prostu teraz będę nakładała, ale naprawdę nie za dużo na początek, dlatego że chodzi o to, że trzeba między tymi włoskami tak dobrze to, dobrze to wmieszać, a mam wrażenie, że jak jest za dużo na początku, to tak się nie dostaje. Więc po prostu pod włos biorę tą szczoteczkę i tak, wiecie, wczesuję. A, i te rozjaśniacze i tak dalej kupicie w każdej hurtowni fryzjerskiej, po prostu musicie się zapytać. O! Musicie się zapytać baby. Dobra, i tak wczesuję, i tak przez chwilę to robię, dlatego że za pierwszym razem jak robiłam, albo nawet za drugim, to i tak nie w środku tych włosków jakby nie, nie łapało, więc musiałam tak to po prostu później poprawiać i nakurwiać. A no jeśli się boicie, że wam wypadną brwi, to lepiej tego nie róbcie. Ale ja mam po prostu tak, wydaje mi się, że one mi jeszcze nie wypadły dlatego, że ja po prostu mam grube te brwi, w sensie one są takie sztywne, o. Nie są takie, wiecie, kruchutkie, a przez to się też nie układają w ogóle. I jedyne na co się układają, to jest got to be właśnie. Dobra. I jeszcze sobie zawsze robię tutaj, znaczy zawsze od kiedy ten, to robię sobie monobrew i w ogóle już nie, nie skubię włosków w, między brwiami, tylko po prostu zapuszczam sobie monobrew, po prostu jest lot, jolo. I serio staram się tutaj przy najbardziej, gdzie mam tutaj naj, najgęstsze przy wewnętrznym, wewnętrznych końcówkach, bo tam po prostu zawsze tak mam jakieś takie ciemne, dziwne, nie wiem. I teraz nakładam tego, już tak wczesałam po prostu dużą ilość.
I teraz nastawiam timer, to jest bardzo ważne, słuchajcie, bo jak tego nie zrobicie, to po prostu mogą wam, możecie mieć albo poparzony ryj, albo wypadną wam brwi i to już nie będzie tak, wiecie, funny, że w sumie nie macie brwi, tylko naprawdę będziecie łysi na brwiach, albo będziecie mieć prześwity. Także ustawiam sobie na dziesięć minut, na jedna, dobra, na jedenaście i czekamy. No i polecam sobie sprawdzać jakby podczas tego e, rozjaśniania, czy nie wypadły wam jeszcze brwi i czy są się dobrze rozjaśniają. Mi się już rozjaśniły dobrze, ale słuchajcie, ja pierwszy raz jak rozjaśniałam, to rozjaśniałam je z trzy razy, także się nie zdziwię, jak mnie wyjdzie za pierwszym razem. I to zdejmuję chusteczką, ale zaraz pójdę tak umyć ryja, bo może się skończyć źle, jak tego nie spłuczę do końca. Więc ja na razie tylko zdejmuję to chusteczką i... I co? I już widzę, że się nie do końca nawet po ten wszystko złapało, więc trzeba będzie to zrobić jeszcze raz. Także się nie bójcie, właśnie ta woda, ta trójka jest y, najbardziej bezpieczna, bo no nic wam się raczej nie stanie, jak wiecie, będziecie pilnować i na przykład sobie nawet dwa razy pofarbujecie na raz. E, nic wam się nie stanie z waszą skórą ani nic, a naprawdę nie, nie róbcie tak jak ja i nie, po prostu jestem mega niecierpliwa i oczywiście jak już sobie wymyślę coś, że muszę mieć farbowane brwi, to nie mogę poczekać, nie wiem, e, jednego dnia, żeby pojechać do, do hurtowni, tylko muszę mieć to już teraz, te, w tym momencie. Dobra, i po raz kolejny po prostu znowu mi właśnie pofarbowało tutaj w środku, a za to te brwi tutaj są już białe na końcówkach, więc jak jeszcze raz pofarbuję, czy rozjaśnię, nałożę tam rozjaśniacz, to mi wyparują w pizdu, ale muszę, teraz nie mogę nakładać tutaj, tylko muszę nałożyć je tutaj, gdzie mam te prześwity, także jeszcze raz nałożę na jakieś, nie wiem, sześć minut. Na sześć minut i tylko w tym miejscu gdzie tego, tak wiecie, potrzebuję, potrzebuję, bo nie wiem, dlaczego tak mam, tak mi się tak robi. Jeśli ktoś wie, dlaczego tak... Czy mi odpadły włosy? Nie, dobra. Jak ktoś tak wie, wie, dlaczego tak się robi, to może dać znać. I jeszcze tutaj, tu jeszcze jakby pod łukiem brwiowym mi zaczęły rosnąć, więc też je sobie pofarbuję, nie będę ich... W ogóle to jest zajebisty sposób, jak chcecie sobie zapuścić brwi. Bo naprawdę ja przed, yy, przed rozjaśnianiem miałam takie, takie sobie te brwi, w sensie, bo cały czas je skubałam i przez to, że one mi odrastały, cały czas je tak skubałam, bo nie chciałam, żeby to brzydko wyglądało. Teraz, jak znowu je pofarbowałam na chwilę, to nagle miałam takie pff, bo mi odrosły, a tego nie było widać. Więc znowu to trzymam na, nie wiem, sześć minut, coś takiego. I we won't see. Dobra, i o! Teraz wyszło, ale i tak mam troszeczkę, nie wiem, mam wrażenie, że tego się nie da zrobić idealnie, jak macie takie gęste brwi, ale no jest blisko. I tak to wygląda. Teraz idę szybko umyć twarz, bo będzie źle. Dobra, i teraz jak już umyłam dokładnie twarz, nigdy one nie były tak białe, ale już tak farbuję, wiecie, tak po czasie, kiedy już je pofarbowałam drugi raz, to farbuję je, teraz chyba będzie czwarty, no. Chodzi mi od tamtego razu, kiedy znowu położyłam na nie farbę ciemną, to czwarty raz. I teraz słuchajcie, bierzemy ten toner i nakładamy znowu na brwi, żeby, to jest trochę żółtego, żeby w ogóle wy, wytępić po prostu ten żółty kolor, żeby nie było, żeby nie wyglądać jak kaczka, tylko you know, jak... E...
Jakbyśmy byli po chemioterapii. Mi się w ogóle podobał ten vibe, naprawdę mi się zajebiście podobają takie brwi. Wiem, że wtedy mam wielkie czoło jak lotnicho, ale no cóż, I don't give a shit, okej. I nie wiem, jeszcze wtedy jak supermodel. Dobra. I teraz to też trzymam przez jakieś pięć minut. Tutaj po prostu jest samo czekanie, nakładanie i czekanie i, i tak dalej, i tak dalej. Ale to już jest praktycznie koniec. I jeszcze wam pokażę, co później zrobić, żeby te brwi nie wypadły. Dobra, i teraz jak widzicie, jak dodałam już tego toneru, to one są takie mega chłodne i takie, że białe, białe, takie siwe wręcz. No i po takim wpierdolu po prostu, jakim one dostały, to polecam użyć najpierw aloesu i biorę troszeczkę sobie, to jest wiecie, optional, ale jak chcecie, żeby wasze brwi były w miarę zdrowe i wam nie wypadły, to ja nakładam aloes i czekam, aż się trochę wchłonie. W ogóle zaraz wam podliczę, ile to mniej więcej wszystko kosztowało. To wam starczy, nie wiem na ile lat rozjaśnienia brwi. Wszystko razem wzięte. Także nakładam trochę tego aloesu i to też będzie spoko dla waszej skóry po rozjaśnianiu nie tylko, wiecie, włosów. I odczekuję, aż wyschnie, a później będę nakładała ten olejek z Matrixa. To jest prawie że efekt końcowy, później jeszcze je pomaluję, ale to chyba już nie będę wam tego dzisiaj pokazywać, bo bez sensu. W ogóle wyjeżdżam do Hiszpanii, ale to zaraz się dowiecie. Podliczmy sobie wszystko, ile kosztowało. Jakby chusteczek i tak dalej nie liczę, bo to jest, wiecie, taka woda kosztowała bodajże z dwadzieścia złotych, taka wielka, ogromna, a są o wiele mniejsze, które, nie wiem, są za dziewięć złotych, coś takiego, osiem, więc to na spokojnie wam starczy. Nie mam pojęcia, czemu wzięłam taką wielką. Później taki ten proszek, on kosztował chyba z trzydzieści złotych, z tego co się orientuję, hurtowni, ale też ja wybrałam jakąś taką drogą hurtownię, bo była chyba jedyna, jedyna, która była otwarta w sobotę, a no musiałam mieć tego samego dnia, którego stwierdziłam, bo jestem niecierpliwa. Toner najtańszy taki z Hebe i on kosztował, nie wiem, dziewiętnaście złotych, ale tak samo to starczy, nie wiem, byście mogli cały łeb sobie tym tonować i myślę, że starczyłoby spokojnie na e, x razy, także no. Olejek to w sumie nie liczę też, dlatego że każdy ma inny olejek e, do włosów i po prostu nałóżcie jakikolwiek olejek macie, nawet może być jedwab, cokolwiek, żeby po prostu e, trochę załagodzić ten, te włoski po takim wpierdolu, który właśnie otrzymały. No, ale mi się podoba mega ten look, także za wszystko razem wydaje mi się, że zapłaciłam może stówę, ale tak naprawdę można to kupić o wiele, o wiele taniej, dlatego że te saszetki też są, yy, znaczy te, ten proszek jest w saszetkach, więc starczy Wam też na, yy, myślę, taka saszetka na z dwa razy przynajmniej, a ona jest, nie wiem, za dwa złote. Dobra, i teraz wysechł mi już ten, yy, chciałam powiedzieć Icos Aloes i nakładam sobie teraz tego. Bardzo możliwe, że wyjdą mi pryszcze po tym, dlatego nie zostawiam go na długo, tylko wiecie, na, na chwilę. Ja po prostu sobie od tego olejku wyjadę. Ale ogólnie chciałam pokazać, że to nie jest nic trudnego i że, i że to jest łatwe i nie ma się czego bać, bo naprawdę ja byłam przerażona, byłam przerażona. Okej, and this is a final look. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mi się podoba zajebiście, w ogóle nie, nie chcę słuchać żadnych komentarzy, że po prostu wieśniaki, <laughs> wieśniaki, już żartuję. Każdemu się może podobać to, co chce, ale ja wam gwarantuję, że za pół roku po prostu połowa polskiego TikToka będzie miała e, białe brwi. W ogóle one już w sumie były przez chwilę modne, ale jakoś tak przeszło i teraz znowu wróciły, więc e, mam nadzieję, że wam się Podobało ten nieskomplikowany tutorial. Nagrałam go, bo dużo ludzi, ludzi się pytało, jak to robię, a stwierdziłam, że lepiej pokażę wam, jak to robić dobrze, niż tak jak ja robiłam na początku. Także ja, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jak wam się podoba taka łysa i w ogóle z wielkim czołem, to zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jak wam się nie podobało, to zostawcie łapkę w dół. Także życzę wam wszystkim miłej niedzieli i do zobaczenia.